Pastorału, ale jak mi powiedzieli, że w zakrystii jest pastorał księdza arcybiskupa Nosola, to nie mogłem sobie odmówić tej radości. I bardzo serdecznie pozdrawiam księdza arcybiskupa Nosola. Myślę, że wy ze mną, prawda? Okej. Są dwa szczególne tytuły do radości, które Pan Jezus dzisiaj wypowiada w Ewangelii. Będę mówił szybko, bo mi powiedziano, że nie mogę mówić dłużej niż 10 minut. Więc pierwszy powód jest ukryty w ostatnim zdaniu. Między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Usłyszeliśmy dzisiaj wszyscy, że każdy z nas, jak tu jesteśmy, z tymi, co tu leżą na przedzie włącznie, każdy jest większy niż Jan Chrzciciel. Każdy. To zdanie w pierwszej chwili jest niezrozumiałe, bo nikt z nas nie pościł tyle, ile Jan Chrzciciel, nikt z nas nie siedział w więzieniu za wiarę jak Jan Chrzciciel i nikt z nas nie ma, albo może inaczej, każdy z nas ma marzenie i modli się do Boga, żeby nie musiał być męczennikiem za wiarę jak Jan Chrzciciel. Więc pewnie jak o tym myślimy, jak się mamy ochotę zestawić z Janem, to każdy się wydaje raczej taki pikusinki, taki pupu, pupu. A Jezus mówi, jesteście więksi. Jesteście więksi. Dlaczego? Dlatego, żeście się nie narodzili tylko z niewiasty, tylkoście się narodzili z wody i z Ducha Świętego. I dlatego jesteście więksi. Ta nasza wyższość nad Janem bierze się z czasu, w którym dane nam jest żyć. Że my żyjemy w czasie spełnionej obietnicy, a Jan był ostatnim prorokiem obietnic i zapowiedzi. Jan zbudował taką swoją wielkość, nie znając niemal niczego z tego, co my znamy. Jan nie miał w sakwie tych 5 kamieni. A jeśli miał, to jednak nie były z taką siłą rażenia, umówmy się. To znaczy Jan na przykład znał Pismo Święte, Stary Testament, ale nie znał go wypełnionego w Jezusie Chrystusie. Nie wiedział, co to znaczy, że Słowo może się tak dokładnie w Jezusie wypełnić. Jan był człowiekiem postu, ale nie wiedział, że Bóg potrafi zaspokoić post człowieka w ten sposób, że się da zjeść w chlebie i winie. Jan na pewno nie modlił się na różańcu.
Nie. Jesteśmy więksi wielkością darów, które my mamy, a które dla Jana były tylko obietnicą, ale nigdy ich nie posiadł, a my je posiadamy. Więc ten pierwszy powód radości to jest puenta nad tymi rekolekcjami, byście się każdy ucieszyli tymi 5 kamieniami, które macie. Nie? Bo Dawid je miał w symbolu, a wy je macie w realu. I to jest niesłychane wyposażenie, które mamy od Boga, nawet jeśli na co dzień go nie dostrzegamy. I dobrze, że jest remont małżeński, to wtedy nam się oczy otwierają. Aha, różaniec, aha, post, a, Pismo Święte, nie? Eucharystia, aha, aha, radość, że to mamy. Jak żeśmy wchodzili, tam bardzo wiele dzieci siedziało ojcom na barana, to to jest właśnie ten obraz, o ile jesteśmy więksi niż Jan Chrzciciel. Rozumiecie? Jesteśmy jak małe dzieci, które siedzą na barkach olbrzyma, ale ponieważ siedzimy mu na barkach, to widzimy znacznie dalej niż on. Znacznie dalej niż on. I to jest pierwsza radosna nowina. Druga jest taka, że Pan Bóg, któremu służycie, zawsze okaże się większy, niż Go sami przepowiadacie. To jest to, co zaskoczyło Jana. Zobaczcie, jaki to jest moment. Jan siedzi w więzieniu, wszystko postawił na Jezusa. Przepowiadał Go, pokazał Go palcem, to jest Baranek Boży. Odesłał do Niego wszystkich swoich uczniów. Nie. Wszystko postawił na kartę, która się nazywała Jezus z Nazaretu. I teraz, kiedy jest właściwie kilka dni przed śmiercią, dopadają go wątpliwości, rzeczywiste wątpliwości. Dlaczego? Bo Jezus okazał się inny. I słyszeliśmy, bo widząc Jego czyny, Jan wysłał natychmiast wysłańców, żeby się, no to na pewno ty, to na pewno ty. Jakie czyny Jezusa wprowadziły Jana w zakłopotanie? A to, że poszedł do rzymskiego oficera uzdrowić mu sługę. A to, że spotykał się z celnikami i grzesznikami. A to, że powołał takich uczniów jak celnik Mateusz. Jak patrzymy na czyny Jezusa, a słuchamy zapowiedzi Jezusa w ustach Jana Chrzciciela, to nam się te dwa obrazy nie zawsze schodzą. Jan mówił tak bardzo prosto, siekiera jest już przyłożona do korzeni drzewa. Jan mówił plemię, plemię żmijowe. Nie słyszałem, żeby ksiądz Gieniu tak nas dzisiaj tytułował. Co drugie słowo mówi, kochani, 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 nie? Plemię żmijowe. Nie.
Nie. To jest przepiękne doświadczenie, że Bóg, któremu służysz, Bóg, do którego prowadzisz ludzi, Bóg, którego wskazujesz palcem, Bóg, o którym się czegoś nauczyłeś, którego poznałeś, okaże się większy od tego, co o nim wiesz. Nie. Okaże się większy od tego wszystkiego, nie, co z niego rozumiesz. Okaże się większy i cię zaskoczy. I wyprowadzi cię z takiego stanu pewności siebie i takiej równowagi, którą ci się wydawało, żeś uzyskał. Nie, Bóg jest jeszcze większy, Bóg jest jeszcze ciekawszy i to jest dobra nowina, bo tym, czym Bóg nas zawsze zaskakuje, czym nas zawsze zdumiewa i czym nam zawsze zamyka usta, to jest Jego miłosierdzie. To nie jest miara Jego miłosierdzia, bo On po prostu nie ma miary w miłosierdziu. I to jest druga dobra nowina. Amen. Amen. Myślę, że zdążyłem. Patrzę.